Kto jej powiedział takie kłamstwa? Udowodnię. Niby nic, a bardzo wielkie się stało. To jest, proszę Państwa, zostało ruszone domino. Domino ruszyli i ona uciekła. I dziecko by przez pół roku by się po polsku nauczyło mówić, Nikuśka. Fajnie by żyła tutaj. Z tatusiem by jeździła na jakieś wakacje, na to, a ona do dzisiaj się boi, żebym ja dziecka nie wziął, bo jej zabiorę. Ja dzisiaj wpadłem na pomysł, że wezmę krzyż i stąd pójdę jako inwalida z krzyżem do Sum. Żeby jej udowodnić, że jej dziecka nie zabiorę. Ja zawsze się... O, tutaj Czesia. A chodź zobaczyć, ej, Czesia, chodź zobaczyć Nikuśkę moją. Zobacz, wróciłem z Ukrainy, zobacz. Zobacz.
Też twoja córeczka?
No zobacz sobie, obejrzyj zdjęcia. Obejrzyj tutaj zdjęcia.
No ładna jest.
No słuchaj, przez tą patologię tutaj, słuchaj, przez tą patologię, co tutaj jest w tym domu, w tym, oni ją zmusili, żeby wyjechała ze Sieradza. Powiedzieli, że jej chce zabrać dziecko, że uciekaj stąd z tego i ona uciekła.
Matki i tak matka robi.
O, miałaś dzieci?
Proszę?
Miałaś dzieci? No, a no widzisz, no ja chciałem mieć rodzinę, nie udało się przez taką patologię, widzisz.
Chciałam mieć, ale nie udało mi się. Ale
Nie, dziecko należy do dwoje, mylisz się.
nie patologii.
Czesia, dziecko należy do dwoje, do rodziców?
To weź przekrój na pół. Połowa to.
Nie, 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 nie. No to tak, mówisz jak Samson, jak ten, jak król Salomon, kurde. Nie, słuchaj, ale ja powiedziałem, że tą patologię będę ośmieszał. Oni, znaczy ośmieszał. Oni tu nie powinni pracować w ogóle. Panie dyrektorze, chyba że pan w tym macał ręce.
Ale nie.
Ja chcę, nie, nie, ja udowodnię, będę chciał, która osoba do hotelu przyszła i to powiedziała. Bo tak się nie bierze. Ej, zastraszyli moją żonę.
Nie wiem, co się chcieli.
I kłamstwo powiedzieli. Ja powiedziałem im tak, ja powiedziałem, że córeczka już stąd nie wyjedzie, bo chciałem, żeby chodziła do szkoły, zapisałem ją, a oni narobili takich problemów, że do dzisiaj są problemy cały czas. I ja jestem...
Ale nie. Matka, nie dziecko jest związane z matką.
Nie, dziecko ma mieć dwoje rodziców. Żadno...
Weź, jak mówię, na pół.
No, drugi Salomon, no to nie jest 2000 lat temu przed Chrystusem czy jakoś, kurde.
To będzie
No nie, no Czesia nie miała, znam ją poetka, nie miała dzieci, to tego nie rozumie.
A kto to przyszedł pomógł?
Ja, zobacz ile, obejrzyj sobie ile mam tu zdjęć, wszystko Nikusi.
Ale co, ja z Olgą rozmawiałam, to wiesz, a ty jesteś taki, wiesz, światowy człowiek, to gdzie byś tam dziecko?
No nie, no to dziecko by chodziło do szkoły, bo ma...
Chwileczkę, ale ty nie masz stałego, fruwasz po świecie, nie masz stałej pracy, to dziecko, to jak mają ci przyznać dziecko?
A czemu frułam po świecie? A skąd ty wiesz, że ja nie mam stałej pracy?
Dobrze. Masz stałą pracę?
To mógłbym mieć. To Olga mi to zniszczyła.
Fruwasz się teraz? No nie wiem.
No, dobra.
No to nigdy się nie zhańbiłeś pracą. Ja pracowałam za parę groszy, a ty się nie zhańbiłeś pracą.
Ja się nigdy się nie zgadzam. No to czemu kłamię, że się nigdy nie...
Nie, tylko
No to macie pokazać zaświadczenia, że pracowałem i...
interes jakiś tam tego, no.
No to i do sklepy miałem, no to co, biznesmenem byłem.
Przepraszam cię,
No i widzicie, i ta, no nie wie, Cesia, znamy się, ale nie wie dużo o mnie i takie rzeczy mówi.
dziecko, ja tak jak
No, na pół dziecko, no to drugie, może drugie, niech przyjdzie i niech mi zrobi, może urodzę dziecko. Słuchajcie, wiecie co? To jest patologia u wszystkich chyba. Dobra, słuchajcie, będę chyba powolutku set kończył.